Pure Colombian cocaine.
What's up, bitches? Z tej strony lupkurc i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Crysis 2 na ślepo. No i w tym odcinku chyba sobie troszkę pojeździmy. Na to wygląda. Okej, tylko gdzie sobie pojeździmy? To jest pytanie. Ja szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, gdzie mam się udać. Kierowca ze mnie kiepski. Porysuję tutaj lakier troszeczkę, no ale no trudno się mówi. <laughs> Nie, chyba jednak nie mam tym jeździć. Że ewidentnie pokazywało mi to. Sugerował mi to znacznik. Okej, spoko, przejadę, to się wyklepie. No nie, nie, jednak nic z tego. Muszę się tam udać na pieszo.
Idź ulicą Roosevelta aż do nadbrzeża Harbor Lights.
Okej.
Nadzór, tu Szary 15. Jesteśmy przy pozycji Delta 7, 9.
Okej.
Śladu szarego 14.
Ktoś tu jedzie. <laughs>
Przeszukujemy cały teren.
Dobra, czy ja mam granaty? No to jest pytanie. O, dzień dobry. Przywitamy się w takim razie czule z państwem. Dzień dobry. Okej. Potem wam jeszcze pokażę. A, zresztą. Kurde, zapomniałem. No, kurwa, kurwa. <laughs> Dobrze powiedziane. Dobra. Co jest? A, dzień dobry. Coś się nie pykło z tym chowaniem się. Przykro mi, że ktoś cię musiał z tym uświadomić. Zapomniałem w ogóle o pewnym fajnym bajerku. Jakim jest? No właśnie, możemy sobie strzelać z tego CKM-u, ale możemy go również odczepić. Co prawda to wpływa znacząco na naszą mobilność, no ale wiecie, komu tam potrzebna mobilność, jak ma się siłę ognia, tak? Okej, może uda się z tym skoczyć. No dobra, jakoś się udało. Czy ja mogę z tym... A, mogę.
Szary 7, tu Lazurowy 1. Cel idzie pieszo na północny wschód wzdłuż ulicy Roosevelta.
A sobie idzie po prostu.
Pozycja Delta 7, 9.
Dobra.
Dorwiecie go?
Dobranoc. O, fuck yeah, no. Czuję się teraz jak kuźwa w Terminatorze dwójce. Arnold Schwarzenegger, kurwa, z tym minigunem w ręku. This is it. Get the fuck out from my way, nigga. Dobra, zregenerujemy sobie energię. No jak widzicie, to nie jest zbyt celne, wiecie. To nie jest urządzenie przystosowane do strzelania z biodra, tak? Nie no, tym go kuźwa nie trafię. Pójdziemy go z flanki. Okej. Co, wywalimy to gówno. Weźmiemy sobie amunicję. Okej, nice. I sprzątniemy go w tradycyjny sposób. A mianowicie właśnie w taki. Dobranoc. Okej, shotgun. Nie interesuje mnie. Znaczy mam shotguna zresztą. Cały czas. Dobra, obierzemy sobie następne. Odczepiamy. Jep. Czy to też ma opcję ognia pojedynczego? Nie, to ma tylko opcję. Aha, dobra, tu są jakieś ziomalki. No dobra, co się będziemy pierdolić z nimi? Dzień dobry! Oh yeah! Good morning! Albo nie, bierzemy jeszcze sobie. Pochodzimy z tym. Skoro mamy taką możliwość i trochę amunicji. Hello! <laughs> I'm on the house, bitches.
Kurwa, co to?
Okej, chyba się pośpieszę. To nie wygląda na stabilną konstrukcję.
Trzęsienie ziemi! O kurwa!
Trzęsienie ziemi w Manhattanie? No okej. To brzmi co najmniej podejrzane. Podejrzanie. Okej. Gdzie ja wyrzuciłem? Dobra. Przycisnąłem F i myślałem, że tutaj... Dobra. Ale nie, ja chcę z powrotem mój CKM. <laughs> Okej. Włączymy sobie nanowizję. Okej, widzę tam jakichś przydupasów. Czy mogę używać? Nie mogę używać oznaczania, kiedy... No dobra, a nie było potrzebne.
Dobra, nanowizja. Nie, kurwa to.
Tu Szary 2. Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Pełno tam pyłu i dymu. Podchodźcie.
Dobra. Włączymy sobie maskowanie.
Prorok, trzymasz się jakoś?
Hem.
Przed tobą jest posterunek Cel.
Spoko, ziom.
Będziesz musiał się przebić siłą.
Co to dla mnie? Mhm. Spoko, ziom. Punkt aralny jest już mój. Nie kontrolny. Dobra, jeden pies.
Odpowiedz!
Odpowiedź, kuźwa. Tu masz swoją odpowiedź. Dobranoc. Jeb, szmato. Włączono maskowanie. Gdzie mam znaleźć ten pojazd? Przepraszam bardzo. No tutaj jakiś ładny. Nawet nie najgorzej. Nie tak jak czołg Marasa, ale jednak. <laughs> O kurwa macie, jaką mają siłę. O! Ktoś bardzo fajnie zaparkował, muszę przyznać. Pan pozwoli, że przeparkuję. A, to policja była. No to <laughs> ja, policja. Im to wolno parkować na wszelkie możliwe sposoby, jak widać. I to nie tylko w Polsce.
Kontakt! To on!
Kto?
Używam CKM-u!
CKM-u? Nie używam CKM-u. Wolę RedTube. Yeah. Dobra. To tak, oznaczymy sobie kolegów. Dobra, co tu tak trzęsie? Dobra. O, dzień dobry.
Kontakt.
Czysto. Przerwana linia obrony.
Ok.
Prorok kontrolny Echo 9.
No tak, super. A czy ja tutaj mógłbym skorzystać z tego? Nie. O! A pan do kogo? Pana nie zauważyłem wcześniej, przepraszam bardzo. Dobra, załatwimy ich na dystans. Co prawda jakiś snajper wybitny to ze mnie był zawsze dosyć kiepski. Okej. No i tyle. Wiecie co? Weźmiemy sobie to. Może się przydać.
Prorok, gdzie się podziałeś?
Ziom, naprawdę, z czym do ludzi?
Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam.
Oh, for fuck's sake.
Nadzór tu Szary 18. Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo 9.
Oj, zaraz chyba padnę. Tak jest. No, powiem szczerze, że zaspamowali mnie jakimiś rakietami, czy kurwa nie wiadomo czym. No co mnie dosyć... Okej, gdzie to jest ten punkt kontrolny? Oj, dosyć daleko.
Tu Szary 2. Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam.
Mhm.
Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
A, dobra. To teraz przejdziemy sobie po cichu, dla urozmaicenia.
Pełno tam pyłu i dymu. Podchodźcie ostrożnie.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek Cel.
A, spoko. Już ci mówiłem.
Będziesz musiał się przebić siłą.
No, <laughs> jak widzicie, można to załatwić w ten sposób. I w ten sposób na przykład można przejść grę praktycznie nie eliminując większości przeciwników. No, ale wiecie, co w tym fajnego, tak? Więc dlatego to jest opcjonalne. Możemy przejść grę powiedzmy w 5 godzin, a możemy przejść grę w 10 godzin i bawić się równie dobrze. Więc tak to wygląda. Naprawdę świetne. Crysis 2 nie jest może aż tak, wiecie, nieliniowy jak Crysis 1 pod tym względem, bo Crysis 1 dawał nam naprawdę mnóstwo opcji, praktycznie pełną dowolność w każdej dziedzinie. Okej, co my tu mamy? Shotgun. Okej, tego możemy tutaj zdjąć po cichu.
Bez kontaktu. Czysto. U mnie czysto.
Dobra, no u mnie czysto, <laughs> jakby się kto pytał. Dobra. No włącz to maskowanie, ziom. Jak widzicie, niecną flanką. Tam jest ten środek transportu. Oznaczymy go sobie. Holy shit, to nie jest taki zwykły środek transportu. Ja się nie dziwię, czemu mnie tak rozdupczył z łatwością. Aha, dobra, niski poziom energii. Dobrze, jest tutaj ten podpowiadacz.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię.
What the fuck? Kto mnie widzi? Dobra. Maskowanie się przydaje, naprawdę. Nie powiem. Okej, tam mamy ten pojazd, który mamy sprzątnąć. O, for fuck's sake. Dobra, udało się. No ziomuś, nie przesadzaj.
Mam go!
God damn it. No to nie wygląda dobrze. Nie wiem, co tutaj mam z nim zrobić. Bo czy ja mam zdobyć ten pojazd, czy ja mam go rozwalić? To jest też kwestia. Dobra, słyszymy się, jak dojdę do tego momentu. Okej, witam was. Znalazłem tutaj jakąś wentylację. Wentylację, co ja mówię. Jakąś kanalizację, którą myślę, że będziemy mogli bez problemu przejść sobie obok tego wkurzającego pojazdu, który jest uzbrojony chyba w jakiś granatnik, bo
Prorok, gdzie się podziałeś? Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam.
lecę, Gult, naprawdę, robię co mogę. Mógłbyś to docenić.
Nadzór, tu Szary 18. Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo 9.
Okej, już jesteśmy na tyłach.
Szary 18.
Na tyłach wroga.
Wsparcie w drodze.
Aha, super, kurwa, żem to zrobił. Jesteśmy w tym samym momencie, gdzie ostatnio.
Dobra. Uniknij, tak, więc nie mam go tutaj ukraść. Nie mam, akurat tego nie mam ukraść. No dobra. To co panowie, z wami sobie poradzimy w ten sposób. Myślę, że się nie pogniewacie. Nie będziecie mi tu przeszkadzać. Wybuchowe beczki. Eksplozje w tej grze. <laughs> To jest po prostu coś epickiego. Według mnie tutaj pod tym względem, no może wiecie, Battlefield 3 to nie jest, ale naprawdę wygląda to świetnie. Aha, chyba że ja na przykład mam włączyć sobie maskowanie i przeskoczyć na przykład nad nim. Okej. Shit. Nie widzisz mnie. Oh, for fuck's sake. Co to było? Chyba dostałem bezpośrednio. No, jak widzicie, kolejna próba czeka nas. A na szczęście nie musicie tego oglądać, bo jest coś takiego jak magia montażu. I mogę wam to podarować, tak więc słyszymy się za moment. Okej, witam was. Wymyśliłem coś. A mianowicie przeskoczenie stąd. Aha. Z tego kontenera. Tutaj, no trzeba pamiętać o tych swoich możliwościach, jeśli chodzi o skok. Wow, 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 ziom. Przeładowujesz. Dzięki za informację, ziom. Bardzo pomocny byłeś. Czy ten skarb Wow, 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 co to jest? Nie, nie chodzi mi o to. Mam jakiś granatnik, okej. Nie, dobra, to jest zablokowane, <laughs> sorry. Mechaniczny, kolimatorowy. A sprawdzimy sobie ten celowniczek. Znaczy ja wiem. Tak średnio póki co mi się ją podoba. Ale może. Zagości u mnie na dłużej. W sercu. <laughs> Dobra. A, no okej, to jest taki sam... No nie, czołg to nie jest, ale jakiś tam transporter opancerzony, powiedzmy. Uzupełniamy magazyn. Magazyn. Uzupełniamy zasoby amunicji. Okej. <laughs> Okej.
Pierdolę. Kurwa. Kurwa, uważaj. Zbliżają się. Musisz się stamtąd wynosić, słyszysz? Niedaleko stąd znajduje się kryjówka. Będziesz tam bezpieczny.
Holy shit.
Cały czas w tą stronę. Będę w kontakcie.
To jest to.
Dajcie mi spokój, ja sobie tu jadę rozpierdalać świat moją nową zabaweczką.
Do wszystkich jednostek. Prorok idzie na północ od punktu Echo 9.
<laughs> Idzie na północ, tak.
Postawić blokady co kilometr. Lazurowy 1, możecie atakować.
Możecie atakować, a ja mogę się bronić, czy nie?
Prorok, rozstawili blokadę w tunelu.
Muszę się dać zabić.
Będziesz musiał się przebijać siłą.
<laughs> No okej. Okej, a ciężko się tym prowadzi, powiem wam szczerze. Bardzo takie toporne sterowanie, on tak reaguje też troszkę z opóźnieniem. O!
Jest w tunelu! Mam go!
A dobra, powiem szczerze, że sobie wymienię.
Cel namierzony. Odpalam rakietę.
Lazurowy, łamiesz bezpośredni rozkaz z najwyższego szczebla.
Strickland, cholera jasna, miała Komunikat do wszystkich jednostek.
Okej. Może się uda go trafić, przy odrobinie szczęścia.
Macie ignorować wszelkie polecenia doradcy Strickland aż do odwołania.
O, dobra.
A teraz niech ktoś weźmie zajebie tego
Zamienimy sobie. Nie wiem, czy tamten był troszkę uszkodzony, w każdym razie ten jest nowy.
Przyjąłem. Zajmiemy się nim.
Odpalaj prorok. Mam nadzieję, że masz prawko. Sorry, Alcatraz. Okej, no i lecimy. Siać rozpierdol na prawo i lewo. I to, co lubimy najbardziej. Czy tam ktoś stoi, czy mi się wydaje? <laughs> Bitches, please. Z czym do ludzi? Dobra, ty to sobie możesz strzelać, wiesz?
Przebił się przez blokadę. Powtarzam, prorok przebił się przez blokadę.
Holy shit, to jest po prostu tak amazing. Dobra, spoko. Już jadę. Okej. Dobranoc. Panu również. Podziękujemy. Nie wiem, jaki kaliber jest z tego dzieła, z którego strzelam, nawet tego podstawowego. Wiecie, tutaj mam dwa... O kurwa, <laughs> to było epickie. Tutaj mam dwa tryby strzelania. Czyli, no zresztą już zauważyliście. Czyli ten podstawowy oraz te rakiety, którymi strzelam głównie właśnie w te inne transportery. A nie jest mój pojazd już w najlepszej kondycji, troszkę się dymi. Troszkę śmierdzi mi to GTA, no ale już...
Idzie pieszo. Powtarzam, prorok idzie pieszo. Roosevelta, wschodni sektor.
Nie kabluj zio.
Rozwalić go!
Kurwa. Człowiek się przesiada na nóżki i od razu wszyscy muszą o tym wiedzieć. Dobra. Nie, nie podoba mi się ten celownik. <laughs> Bardzo mi się on nie podoba. Nie pasuje kompletnie do tej broni.
Jest ona no do innych zadań, powiedzmy. Bardziej, że nie jest to nasza jedyna broń, tak, którą będziemy mieli dostępną. To też warto podkreślić, bo tutaj mamy znacznie więcej broni. Okej, myślę, że ten podstawowy celownik będzie w tej kwestii najlepszy. Wiecie co, bo zabawimy się z nimi. Co tam, ziomuś? What's up, bitches? Boom! Hehe. Boom! Yeah! <laughs> To jest po prostu piękne. Niech mi ktoś powie, że ta gra nie jest po prostu epicka. Jeb. <laughs> Jeszcze któryś? Okej, chyba już nikt. Nie ma ochoty. Chyba dotarliśmy do Goulda, do tej jego kryjówki, tajnego laboratorium, nie wiem. Które chowa przed tymi Cell.
Prorok, słuchaj, stary. Spierdoliłem sprawę. Musisz mi pomóc. Ruszam do mieszkania przyjaciółki. To niedaleko stąd. Możemy się tam spotkać. Ale cholera, mogą poznać ten adres. Zostawiłem go w laboratorium. Stary, to jest w terminalu na moim biurku. Jeżeli przebiją się przez zabezpieczenia, mamy przesrane. Musisz się tam dostać i zniszczyć ten komputer. Rusz się, proszę.
Nie ma sprawy, Gould. Jak to mówią, zjebawszy, ale ja to naprawię. Dobra. Ciężko, no będzie. Podpowiedzi są dla frajerów. Nie potrzebuję czegoś takiego. No, zbliża się już koniec tego odcinka, ale myślę, że jeszcze chwilę sobie pogram, bo nie chcę dawać jakichś tam niewymiarowych odcinków. Staram się, wiecie, żeby każdy miał tam po pół godziny. To jest, myślę, optymalne dla oglądania. Dla was, dla widzów. Jeśli każdy odcinek jest po tam... Nie wiem, niektórzy są zwolennikami krótszych odcinków, niektórzy są zwolennikami półgodzinnych.
O cholera, są w laboratorium. Musisz się tam dostać, zanim coś znajdą. Liczę na ciebie, stary.
<laughs> Luzik. Dobra. Dobranoc panu. Co my tutaj mamy? Czy to jest snajperka, czy mi się wydaje? Dobra, to wymienimy sobie, wiecie co, shotguna, z którego i tak za bardzo nie korzystamy. Na pewno nie będziemy z niego korzystać na chwilę obecną. Oznaczymy sobie ich przede wszystkim. Dobra, pyk. Co tu jeszcze jest chętny? A, tutaj jeszcze dwójka. Teraz ich wszystkich elegancko zdejmiemy ze snajperki. Dobra. To już wszystko. Wyłączmy. Odnowimy sobie energię i zaraz zaczynamy akcję. Okej. What's up, bitches? Boom, headshot. Aha, spostrzegawczy ziomuś. Bardzo spostrzegawczy.
A nieładnie tak ludzi od skurwysynów wyzywać. Boom, headshot. Dobra, włączymy pełny pancerz. Fenomenalna jest ta snajperka. Ma tak potężną siłę ognia. Oś! A właśnie, no ja nie miałem włączonego pancerza. To miło, że mnie o tym informują tak wcześnie. Więc wyprzykałem się praktycznie z całej amunicji. Dzień dobry. Pogadamy sobie teraz inaczej. Jeszcze 3 naboje. A 3 naboje w przypadku lupkurca w zupełności wystarczą, żeby zabić 4 ludzi. <laughs> Niemożliwe, a jednak. Oj, dobra, zjebawszy. W sumie mógłbym jeszcze sobie domontować ten lepszy celownik, taki lepszy, no. Ten inny celownik, ale w sumie z tego też potrafię celować. Okej, czy to jest amunicja? Nie, to tylko jakaś atrapa skrzyneczki. To nic, zmieniamy z powrotem na shotguna. Bo, <laughs> no cóż, daje on nieporównywalnie więcej fanu. Pełny pancerz. O, sorry. Pełny pancerz. Wow, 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 wow. Dobra. Ciśniemy sobie z kamuflażem. No dobra, do widzenia. <laughs> Nie, to nie. Dobra. I stąd sobie myślę, że ich ściągniemy elegancko. Już nie, w sumie nie ma takiej potrzeby. Lecimy stąd. Nie będziemy się z nimi bawić. O, świetnie, jeszcze zapis. Okej, co ja tutaj mam zrobić, tak? Tu się miałem dostać. Chwileczkę. Złap co? Okej. Nie wiem, o co chodzi, ale zakończymy sobie w takim nietypowym miejscu dzisiejszy odcinek. Jako że miałem przed chwilą save'ik. Ziomuś, bitch please. To zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Ja jestem lupkurc i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Niech moc będzie z wami.